Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku będziemy wykonywać zadania tygodnia pierwszego kasacji. Na samym początku chciałem wam serdecznie podziękować za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze pod filmem, podzielenie się filmem z innymi oraz za wsparcie kodem WazziGaming oraz YouTube'a, jak i innymi opcjami. No i przechodzimy do zadań. Pierwsze zadanie, które wykonamy, jest to zadanie Pokonaj Megalodo, Dona, Maszynistę lub Panią Ringu Szramę. Ja akurat tutaj sobie polecę na ryzykowną rafinerię. Pan Megalodon mi odleciał. Tutaj będzie na ryzykownej bodajże maszynistka, o ile się nie mylę. Mam nadzieję, że nic nie pomieszałem. Dajcie znać również w komentarzu, jak wam się podoba ten najnowszy sezon. I teraz tak, trzeba się zaopatrzyć przed bitwą. Okej. Maszynistka chodzi gdzieś na dole. Polecam wam również brać też to zadanie na gorące przedmioty, bo wtedy jak zabijacie bossy, wykonujecie zadania, to macie podwajanego expa. 150 albo 200%. Możecie mnie w komentarzu poprawić, ile dokładnie. No i teraz tak, nie będę się tutaj męczyć, po prostu sobie zlikwiduję całą obstawę. Użyję nitro. Teraz tak, pani maszynistko, gdzie pani jest? To jest Nuke Cola, oczywiście, że to jest Nuke Cola. O, latają już wszyscy na górze. Dzień dobry.
Kolejny. A i dla tych ciekawskich, czemu ja gram tutaj na takiej słabszej rozdzielczości i tak dalej? Ponieważ moja karta graficzna wylądowała niestety na reklamacji. W sklepie poleciała do producenta i prawdopodobnie jakieś 3 tygodnie będę bez niej. I to jeszcze w najlepszym wypadku, bo znając życie, to pewnie 4 tygodnie będzie w tym serwisie siedzieć. Dajcie znać, jeśli mieliście również uszkodzoną kartę graficzną albo komputer i musieliście niestety obejść się bez grania na swoim normalnym sprzęcie, tylko na jakimś starym laptopie, telefonie lub czymkolwiek innym. O, nitro mi się już skończyło. Ale spoko, zużyję sobie następne i witam panią maszynistkę. No i to zawsze mają taki dziwny dźwięk jak jakieś Simsy. Dzień dobry. Fajne jest to, że te bossy są znacznie łatwiejsze. Kiedyś, w tamtym sezonie musieliśmy się nieźle namęczyć, a teraz pokonywanie bossów jest jak bułka z masłem. Niemalże sobie stoję w miejscu i tylko strzelam całą serią z magazynka. Pamiętajcie, jeśli NPC postawi wam boss wieżyczkę, niszczycie ją od razu. Bo ta wieżyczka może wam zrobić niezły laser. A jak jej nie zniszczycie, to się sami przekonacie. O! Halo, halo? Coś mi tutaj zlagowało. Ponoszę broń. Podnoszę medalion. No jak widzicie, mam już tutaj 1 na 3, jeden boss zlikwidowany. Wystartuję dla was jeszcze specjalnie inne gry i pokażę wam, jak pokonać innych bossów. A dzięki magii montażu pokażę wam jeszcze.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia.
Następne zadanie polega na wejściu do samochodu przez dach. Tak, bardzo ciężkie zadanie. Wszystko, co musimy wykonać, to wejść do samochodu przez dach, czyli patrzcie, mamy furę.
Skaczę na nią i wchodzę do niej po prostu tak. I to jest zadanie numer 2. Mega proste, banalne. Wprowadzają takie niby małe zamieszanie, ale zadanie jest prościutkie. No i lecimy do zadania numer. No i witam ponownie w pierwszym zadaniu. Tym razem będziemy pokonywać panią Ringu Szramę, czyli tą, którą gram. Lecę na ring. Przypominam wam również, że jeśli gracie z oddziałem, z przyjaciółmi, ze znajomymi, możecie sobie to zadanie wykonać jednocześnie, bo zadanie jest oczywiście na wsparciu. Macie tutaj takiego hipka z plusikiem i możecie to wykonać jednocześnie, zabijając każdy bossa w innej miejscówce. Pani Ringu. Gdzie pani jest? Nie mogę pani znaleźć. Ona się kryje tutaj gdzieś pod spodem. Jak widzicie, jest taki marker zaznaczony. Ja sobie jeszcze nitro użyję, żeby przelecieć przez te ściany drzwi. Ja, tak, jest tutaj. Widzicie, jest fura, a ona będzie tutaj gdzieś stała. O, jednak nie, jest na piętrze. Jak się ukryła, walczy o przetrwanie. I... Czyżby była tutaj? No nie wierzę. Dzień dobry. No ja że w takim tempie zaraz strefa mi ją zabije. Czy jest gdzieś tutaj na dachu? Okej, tutaj ktoś jest. I... Szeregowy pustkowia. Co jest? Ja cały czas widzę, że tutaj niby ktoś jest, a tutaj nikogo nie ma. Zaraz to się skończy tak, że strefa ją po prostu zabije.
O, dobra, widzę ją. Gdzie pojawił się marker. To mi znacznie ułatwi. Czyli ją minąłem już dwa razy, brawo ja. Witam pani Szramo. Uuu, ma łuk wybuchowy. Ładnie. Bardzo nieładnie. Najgorsze teraz, że strefa może mi ją dobić. A tego ja bym raczej nie chciał. Wow, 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 nie, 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 nie tymi czepiakami. No i tak, dobiła. O nie! Padłem, padłem, ale mam 2 na 3. No i startujemy nową grę, bo i tak nam leci ten jeden boss leciał. No i witam ponownie po resecie, tym razem maszynistka mi tutaj wyruszyła w trasę, a ja na spokojnie mam Megalodona w potwornym przyszuku. To się wytnie, tego nie <laughs> będzie na nagraniu. Megalodona. O ja. Dobra. Są bronie. Okej. Tego nikt się nie spodziewał. O, nieładnie, panowie, tak nie wolno. Jeszcze megalodon do mnie wali. To wesoło. Dobra, ja sobie tutaj wyjdę i zrobię go po prostu sposobem. Tutaj macie suwa. Tutaj macie wieżyczkę. I po co walczyć fair i męczyć się, skoro można go zrobić sposobem. Tak on nam teraz walnie. Tak, leci na furii. Najgorsze jest to, że tutaj z każdej strony coś do mnie strzela. To nie wygląda dobrze. O ja! <laughs> On mi zniszczył tego suwa, co jest? Jeszcze przeciwnik.
Dobra, ja się na sekundkę wycofam, niech tam zajmą się NPC przeciwnikiem, podleczę się i jak to prawdziwy, wspaniały gracz Fortnite wbije na trzeciego i będzie zadanie zaliczone. Dobra, mam bandaże, mam zielonego wojownika, coraz lepiej. Mega o to chodzi. Tak jest, bandaże. Czy Megalodon już pokonał tam? To jest w ogóle inny typ. Ile tutaj ich jest? No przecież to jest jakaś masakra. Zatem muszę się nimi zająć w pierwszej kolejności. Megalodon pewnie ma już całą tarczę. Nie, nie ma. Uff, ale ja nie mam życia. Jak on mi trzaśnie. No właśnie, o tym mówiłem. On się wściekł. <laughs> Bardzo się wściekł. Co jest? No tak, jeszcze kolejny. Na poważnie? Dobra, przydałaby się fura z kolejną wieżyczką. Bandażować, czy jest? Dobra, jest tutaj SUV na górze i pamiętajcie, że te rzeczy tutaj co jakiś czas się ponownie pojawiają. Czy jeszcze raz sobie wjeżdżam w to. Nie będę się męczyć. Znowu zrobię to samo, czyli przełączę sobie na wieżyczkę. Panie Megalodonie, niestety czas umierać. Zbieram monetę, zbieram karabin. No i to by było tyle. Wszystkie trzy bosse zlikwidowane. Przechodzimy do zadania numer 2. Zadanie numer 4 jest mega fajne, bo polega na zdobyciu osłon, używając siorbokaktusa. No i tutaj wystarczy nawet, że wjeżdżamy w te siorbokaktusy. Ja sobie troszeczkę pojeżdżę. Nie musimy w ogóle nic tutaj farmić. <clears throat> Wystarczy, że mamy jakikolwiek samochód, który jest w stanie tego siorbokaktusa staranować.
Siorbo kaktusy to po prostu najprostszy kaktus, tylko z owocami siorbu. No wierzę, wierzę. I kolejny. Jak widzicie, one są rozrzucone totalnie wszędzie na pustyni. Nawet nie trzeba się nic leczyć. Tylko jedynym tutaj, jakby to powiedzieć, problemem jest zbicie osłony, bo jak widzicie, nic nie poradzę, jeśli mam osłonę nabitą. Dlatego po prostu zbiję sobie osłonę poprzez <clears throat> rozwalenie auta. Auto jak eksploduje, otrzymamy obrażenia od ognia, jak i od wybuchu. Widzicie? Ja jeszcze sobie wejdę tutaj, to żeby się poparzyć. Dobra. Na razie tyle. No i wjeżdżam w następne kaktusy. Żadnego problemu z wykonywaniem tego zadania nie ma. Nie wiem, w jaki sposób mam 139 skoro. A, dobra, okej. Być może nie miałem fulla życia i przez to mi zaliczyło tylko tyle i wyłącznie, ile zdobyłem poprzez rozwalenie siorbo kaktusa. No i pamiętajcie również, że jeśli jesteście w strefie, strefa was obija, a wy sobie po prostu szukacie tych siorbokaktusów, rozjeżdżacie je, no i dostajecie kewa. Również jest fajny motyw. Ile mi tam zostało jeszcze? 101. Poczekam sobie sekundę. Mam kolejne dwa siorbokaktusy. Jest. Następny kaktusik. Jeśli jesteście na południowej części mapy z siorbokaktusami, nie ma tutaj żadnego problemu. Nawet nie trzeba się męczyć, wystarczy, że po prostu poruszacie się po mapie. A siorbo kaktusa spotkacie na każdym, ale to w każdym kroku. 258.
Dajcie znać mi w komentarzu, które jest waszym zdaniem ulubione auto bossów. Ciekawy jestem. Mi na przykład mega się podoba szybkość strzelania z tej armatki, ale chyba mimo wszystko wolę przykładowo samochód maszynistki, gdzie możemy strzelać z tego działka zabudowanego na dachu samochodu. Dom pod... Wow, czy to jest dom <laughs> pod ziemią? On jest zasypany piachem. Ale sztos. No i pozostało mi już tutaj użycie ostatniego siorbokaktusa, bo brakuje mi aż 12 życia. No i zadanie ja już sobie na spokojnie wykonałem. I przechodzimy do zadania numer 5. Po drodze jeszcze ominę kolejne kaktusy. I lecę w stronę strefy. W zadaniu numer 5 musimy zadać przeciwnikom obrażenia przy użyciu nitropięści. Jak widzicie, ja mam ten nitropięści Dona Megalodona. No to się rymuje. Nie musicie atakować przeciwników, możecie zaatakować bossa. Oj, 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 oj. Coś mi się... <gasps> Okej. Jak widzicie, ja zadanie mam już wykonane. Przechodzimy do zadania numer 6. Pozostało nam zadanie numer 6 tygodnia pierwszego. Polega ono na zlikwidowaniu graczy z broni z domontowaną lunetą. Jeśli nie macie broni z domontowaną lunetą, musicie niestety udać się przykładowo do jednego ze schronów, albo po prostu, jak widzicie, ja jestem na wyspie i tutaj sobie domontowywuję celownik, holo, kup i wyposaż, albo poprzez inny sposób możecie na przykład zdobyć broń. Ja mam tutaj strzelbę od Megalodona. Ryzykownej rafinerii jest maszynistka, która również ma broń z celownikiem. No i Nitrodon bodajże tam dostaniecie kuszę, o ile się nie mylę. Poprawcie mnie jeszcze w komentarzu. I w taki oto sposób, będąc wyposażonym w jedną z tych broni lub po prostu ulepszoną broń, wystarczy, że zlikwidujemy trzech przeciwników, tak więc zadanie nie jest jakieś tam mega trudne.
Gdzie ci przeciwnicy? O, widzę kolegę. Dzień dobry. Nie ma tak strzelać strzelbą z celownikiem. Uwielbiam. Jest tak genialne. Chyba padnę. Ale co mi tam. Dobra. No i co? 3 likwidacje mam. Nie wiem, w jaki sposób <laughs> dwa razy pokonywałem panią Ringu Szramę i mi nie zaliczyło. Prawdopodobnie przez to, że strefa ją dotknęła, albo po prostu dostała tika od strefy i została dobita teoretycznie strefą. Nie wiem, dobre pytanie. Wystartuję sobie kolejną grę i to sprawdzę. Mam nadzieję, że wam się solucje tych zadań tygodnia pierwszego podobały. Zapraszam również na odcinek z wczoraj oraz sprzed kilku dni, w którym pokazywałem, jak możemy jak najszybciej dobić expa. Jak widzicie, jest tydzień numer 1, a ja już mam teoretycznie przy tym nagraniu 46 level, ale tymi sposobami, co będę jeszcze robić, to będę miał już dzisiaj ponad 50. No, dużo ponad 50, tak więc pancerz wspomagany będzie dzisiaj mój. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, zapraszam do skorzystania z kodu WazziGaming w sklepie, wesparcia mnie poprzez kanał YouTube'a, dołączenia do naszego Discorda Wazilandia. Zapraszam również do podzielenia się filmem z innymi. Jeśli chcielibyście mi postawić kawę czy tam piwo, zapraszam do skorzystania z przycisku wesprzyj czy tam podziękuj pod filmem. Ja wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!